Action kobietki. I mały przeglądzik. Ale ładne walizeczki. siedemdziesiąt pięć złotych. Świetne, no nie? Zobaczcie. Pokaż to się. Albo w jednorożca. No, co to? Poczekajcie. Babo zepsuła. Wejście musi być, dziewczyny, nie? Jak to odłożyć, serio? No nie wytrzymam. Oj, babo. Pod to konto dziewczyna, koniecznie łapkę pod filmem. Lecimy promocję tygodnia. Co tu mamy? dziewięćdziesiąt dziewięć takie grille. Tutaj te... Co to jest ten komin czy zadymiacz? No jakiś tam. Jak zwał, tak zwał. dwadzieścia złotych. Kratka pięć. Również. Rękawice. Co tu takiego fajnego jeszcze? trzy czterdzieści dziewięć różne. O. Ładne. I znowu cytryna. Ale nie mam ceny. A tutaj te leżaki też nie mam ceny. Aha, poduszka szesnaście. A leżak? A leżak nie wiadomo. Jaki lunch na okazjach trzynaście dziewięćdziesiąt pięć. Dwa kolory. Który fajniejszy? Stopki od razu pięć dziewięćdziesiąt pięć. Czarne, białe. Albo taki multi. A ten multi dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. No dobra. Jest kapelusz. Co to za kapelusz? Panama. Jaka Panama? Ten chyba fajniejszy, nie? No. O. Dobra. Idziemy w głąb, co? Przekonali. Też na okazjach. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. pięć i cztery skakanki. Dobra, chodźcie. Na nowościach dwadzieścia sześć złotych. Ile tu jest tych zdjęć? Która szybko policzy? Dzisiaj na piętnaście, trzy, sześć, dziewięć, dwanaście. No okej. Fajność ty.
trzydzieści trzy złote. W jasnym albo w takim czarnym wydaniu. Czarne fajniejsze, nie? No. No i zobaczcie, czarne wybrane. O. Takie nowości. Action. Ale to nie wszystko. Kolejna nowość. Już patrzymy, tylko pykniemy miniaturkę. Chodźcie. dwadzieścia pięć złotych. Brązowa albo taka zielona rączka. I trzydzieści siedem. Dwa kolory. Co tu się robi? To się włącza? Tak, zobaczcie. No dobra, fajnie. <laughs> Dwa kolory? Tak. Jak to złapać, żeby nie poleciało? Może tak, bezpiecznie. Co myślicie? I jeszcze takie nowości za jedenaście dwanaście złotych. No. Dobra, lecimy dalej. Jak? Fajne? To tak pod te tutaj świeczniki. Coś takiego poleciało. osiem dziewięćdziesiąt, no dziewięć złotych. Który kolorek? A to jest to samo. Dobra. Przejedziemy jeszcze po bąbelkach. Nowe kolory. I taka cena. pięć złotych. Ten jest ładny. O. Siedzi, siedzi. No nowością. pięć złotych. Takie kwiatuszki w różnych kolorach. O. Widać? Coś tam widać. Jeszcze taka wersja była, ale tutaj ta wersja wybrana. Dwa złote. Nie wiem co to, ale taki multikolor. To jest lampa sufitowa z wentylatorem. O, sto dwadzieścia dziewięć złotych. Jak ty, lampa, tu się prezentujesz? Może tak przyjadę na takie ważne informacje. O, lampa prezentuje się tak. Też na nowościach. Taka ala jodełka. Nie ala, tylko jodełka. A cena? trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt pięć. Już podaję wymiary trzydzieści osiem na dwadzieścia osiem na pięć. Ładność to.
Widzę coś fajnego. To są takie wózeczki, takie szafki jeżdżące. Mhm, jakie to ma wymiary? trzydzieści sześć na siedem, pięćdziesiąt dwa na piętnaście. O, może tak? A cena? czterdzieści pięć złotych. Okej. Czekajcie, pykniemy miniaturkę. Na nowościach kobietki. osiemdziesiąt osiem złotych. Taki wymiar jak coś. sześćdziesiąt osiem na sześćdziesiąt osiem na trzydzieści jeden i pół. To można zawiesić? Czy tylko postawić? To i to babo. Co to za fajne misiaki. Ale słodziak. dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. trzynaście złotych. I czekajcie. On jest tu tak fajnie wkomponowany. Nie, to jest poduszka. Dobra. siedemdziesiąt złotych. Ale co to jest? To jest jakaś szafka, tak? Mhm, ale ciężkie. Ja nie wyciągnę kobietki. Ale fajne. osiemdziesiąt na trzydzieści na sto cztery. I tutaj mamy nowości. Takie pudełka. To jest szkatułka. Za późno. Żurawia baba. <laughs> Czekajcie. Jak to otworzyć? Chyba się nie da, wiecie? Dobra, mamy to. O. Jest tam lusterko. No. Tu takie szkatułki w dwóch kolorach. dwadzieścia trzydzieści złotych. Fachowo pudełko na biżuterię z tkaniny. Tak się to zwie. Która fajniejsza? Dobra, teraz zauważyłam. Do tych regałów są jeszcze takie półki ścienne. A, to są te, co znamy, dobra. szesnaście dziewięćdziesiąt pięć, nie, dwadzieścia cztery. Różne kolory, w sensie dwa. O. A wymiar pięćdziesiąt siedem na dwadzieścia trzy, na trzy, na cztery. Jakieś koszyczki. czternaście. Nie, to jest pojemnik na chusteczki. Dekoracyjny talerz osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest to? Niemożliwe. Taca okrągła dwadzieścia dwa. No, która jest z tych cen kobietki?
Jeszcze jest taka opcja. To już wyjęłam wcześniej. dziewiętnaście. dziewiętnaście złotych. Dwa. Dwa kolory, no. Takie dywaniki. trzydzieści pięć złotych. siedemdziesiąt pięć na sto dwadzieścia pięć z frędzlem. O. Który ładniejszy? Chyba zielony, bo bardziej wybrany. Gdzie ten zielony? Wyjdziesz ty? Pani? Czy nie wyjdziesz? O. No chyba ładniejszy, no nie? Okej, coś tu widzę. Jakieś zasłony zacieniające na nowościach? Nie, to było czterdzieści pięć. sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt. Okej. One są w różnych kolorach, w sensie w trzy. Co to nie chce? Aha, bo to tak było, dobra. Ale ładna. dziewięć złotych. Gałązki. Ale nie wyciągam, bo dziewczyny, znając życie, poleci wszystko, nie? No. Taki kolor, ewentualnie podróż. Może odjadę. I jeszcze coś takiego. dziewięć złotych. Który kolorek? Jaka łączka w ogóle, zobaczcie. Fajne te kwiatuszki. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, ale też nie wyciągam, bo mi poleci. No. Coś tu mamy. Jakieś bratki. siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie, to eukaliptus doniczca. To nie mam ceny bratka, czy bratku. Dobra, bratka niech będzie. <laughs> czterdzieści cztery. Geranium w doniczce. Ja tu tak, o, podaję te ceny, nie? Ale ja się nie znam, wiadomo, babo. siedemnaście złotych jeszcze. Tulipany. Serio? Ale fajne słodziaki. Zobaczcie. Takie małe bukieciki. cztery pięćdziesiąt. Różne kolory. Mega. O. Jeszcze coś tu widzę. To jest, co to jest? Woskowa zawieszka dekoracyjna z suszonymi kwiatami. Różne są te zawieszki. Chodźcie, zobaczymy. Różne, no. Okej. Okay. No, przeszłam już prawie cały action, kobietki. Chyba pomału kończymy. To już męskie tematy. Nie chcemy, nie chcemy, babo. Dobra, chodźcie jeszcze na ogród. Chodźcie na ogród, ale przylazła na szkło. <laughs> Tak, zerknąć oczkiem. Czy coś chcemy?
Nie, nie chcę. Ładne, ale znamy. osiem złotych. Mhm. Różne te cukiereczki. czternaście. Jest jogurt. Kobietki dwadzieścia trzy złote. Takie z Irlandii. Ile to jest metra? dwadzieścia lat. A metra? Takie dziubdzioki, że ja nie widzę. O, tu mamy ile metra? Chyba. Okej. A pan to tak nie za wygodnie. <laughs> Taki zawstydzony, czy tak coś chce szepnąć na łóżko? Fajne, nie? No. Jakiś sekret zdradzić? No taką, tak wygląda. dziewięć złotych. I ten lacz. Tutaj jeszcze takie towarzystwo. dziewięć. I te dziewczyny pomału. No. Foremki do lodów. dziewięć złotych. Różne. Te za pięć. cztery pięćdziesiąt. Idę kobietki. Fajniutkiego dnia Wam życzę. Cześć.